Panie i panowie, to będzie najprawdopodobniej najgłośniejsza walka w historii Freak Fightów. Zestawienie tak szalone, że sam nie wiem, co mogę o nim powiedzieć i nie wiem, jak je zapowiedzieć. Już jutro będzie program, w którym spotkają się. Ale zanim to nastąpi, przywitajcie je po raz pierwszy. Panie i panowie, pierwszą zawodniczką będzie Gosia Margaret Magical! A, a jej rywalką w tym absolutnie powalonym zestawieniu będzie Nikola Nikita Alokin! Drogie panie, mam wrażenie, że to jest jakiś Matrix, ale tak to się wydarzy. Mama Daniela Magicala będzie się tłukła z jego byłą dziewczyną. Gosiu, pani Gosiu, Margaret, no kobieta wielu imion, zobaczymy, czy także wielu talentów w klatce. Powiedz, co sprawiło, że jesteś tutaj z nami, że będziesz się biła z Nikitą?
Ona bardzo dobrze wie.
Nikita, pierwszy pojedynek z Moniką Laskowską, pokazałaś się tam z bardzo dobrej strony, nie udało się wygrać, ale ten pojedynek będzie chyba najbardziej osobistym w twoim życiu. No i chciałem zapytać, jak się czujesz z tym, że będziesz miała szansę bić się z mamą twojego byłego chłopaka?
Szczerze, czuję się zajebiście, nie zależy mi na wygranej, nie zależy mi na przegranej. Po prostu załatwimy wszystko w oktagonie, jak się klatka zamknie, to już przydupa z pani Małgosi nie będzie się chował pod jej kiecą.
Panie i panowie, ja wiem, że wy przecieracie oczy ze zdumienia, czy to się dzieje, tak to się dzieje. Teraz zrobimy face to face, a jutro będzie program, bądźcie z nami o godzinie dwudziestej, a już w tym momencie face to face Nikita kontra Gosia! Dziękujemy serdecznie, brawa dla zawodniczek i myślę, że brawa dla Clout M M A za taką walkę.